Start. Start, jedziemy.
Nie, jeszcze raz, coś nie mogę się skoncentrować. Dobra, jeszcze raz, przepraszam. Bo, dobra, zaczynamy.
Samorządowcy chętnie odpowiedzieli na ten bieg. Mało tego, jak na przykład pani burmistrz Bielawy, pani burmistrz Pieszyc.
Na młodzieżowych igrzyskach, na młodzieżowych, dobra, to utniemy, na młodzieżowych igrzyskach.
My niestety, ja już to mówię po raz kolejny, jako miasto niestety geograficznie mamy ograniczoną powierzchnię, to jest tylko 20 km2 czy 200.
Jak się paniom żyje w Piławie Górnej?
No myślę, że nie najlepiej.
Jest to drugi piknik Obywatelskiego Ruchu Patriotycznego z Dzierżoniowa. To jest drugi piknik patriotyczny. <laughs> Jeszcze raz, no.
I juniorki na czele z Dorotą Przędza, która przygotowuje się do udziału w Mistrzostwach Europy, a za tydzień w Mistrzostwach Polski, które będą rozegrane w Kazimierza Wielkie i Busko-Zdrój.
Że po prostu, no staramy się im po prostu zaufać, nie? Że nas tam gdzieś, no wiecie.
Jaki jest koszt tych prac?
Nie powiem.
I mam nadzieję, że no i nie wiem co.
To, co się tam, przepraszam. Ej, przepraszam, ej. My tu rozmawiamy, a wy krzyczycie. Powycinacie to?
Inwestycja samodzielnie finansowana przez powiat, z budżetu powiatu. Niecałe 400 tysięcy, przepraszam, niecałe 300 tysięcy.
No to jest przede wszystkim to jest decyzja tych par. To oczywiście ten ślub jest udzielany, ale zgubiłem wątek.
Ale też często żmija gry. Możemy cofnąć.
Myślę, że to jest bardzo, bardzo dobre przedsięwzięcie, jeśli chodzi o tego typu. To się wytnie.
Jest...
Mogę. Spokojnie, spokojnie.
W gminie Łagiewniki otworzyło się, znaczy część, nie.
Dobra, spokojnie, jeszcze raz. Ładnie się zaczęło.
To już jakby jest trzecia droga, którą w tej chwili realizujemy. Krótki odcinek.
Panie starosto! To będzie.